Po zajęciach dodatkowych dla klasy drugiej sportowej zrzeszonej w szkolnych ośrodkach siatkarskich poświęciliśmy dzisiejszy trening na atak w kierunku piątej strefy. Uczennice ćwiczyły z maszyną, trenażerem wyprodukowanym w Murowanej Goślinie. Dodatkowo przygotowałem zestaw ćwiczeń, który umożliwia dziewczynom poprawienie kroku i dojścia do ataku. Udział brały uczennice klasy drugiej A. Hop, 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 okej. Hop, hop, hop. Dłuższy krok, na końcu ławeczki stopa, tak? Hop, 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 okej. Dobra. Hop, hop, hop. Wyjdź. Hop, hop, dobra, okej. Hop, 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 hop. Z boiska, Mania, nagrywasz piłkę. Hop. Hop. W boisku, Karolina, przesuń się w prawo. Cicho. Okej. Czekaj, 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 Mania, Maja.
No, proszę.
Okej, dziękuję. Odwracasz się. Już to przodem, dobrze.
Bardzo ładnie. Troszkę później dojście, bo z miejsca atakowałaś. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Dobrze. Skocz, skocz, mimo wszystko. Dojdź do siatki i wyskocz oburącz, tak? <laughs> No i wycofuj się, wycofuj, wycofuj. Idź, teraz. Dobrze, dobrze. Czasami też tak jest w meczu, że trzeba znacznie szybciej coś zrobić. Hop, czekaj. Hop, no.